No to my tam w międzyczasie w takim razie pokażemy mu tą dziewczynkę. Fred, patrz, to ta mała, tam co przy tym komputerze stoi. Widzisz?
Okej, powiedzmy, że tu jestem też. No i podchodzę do niej.
No ja w międzyczasie podchodzę do siostry Joy tak powolutku przyczajony.
Tak?
Tak.
Teraz do kogo mówi kto?
Też nie wiem.
No dobrze, to tak było. Podchodzisz do siostry Joy i...
Aha.
<laughs>
I tak się patrzę no trochę na dymam mięśnie.
<laughs> Nadymasz mięśnie.
<laughs>
Co chcesz tym osiągnąć?
To teoretycznie na razie nic, ale czekaj dalej. No, cześć.
Tak kątem oka patrzę na brata.
No napinasz się, no i...
No, napina się i mówi, no, witam panią.
Witamy w Pokecenter. W czym mogę pomóc?
Moja prośba jest dosyć osobista. O której pani kończy pracę?
Śmieję się z niego.
Ona odpowiada ci niezwykle męskim głosem twojego mistrza gry. Ej, poproszę charm check, damn it.
Zamiast kogoś się nauroczyć.
Yikes.
Czy coś.
<laughs>
Kwiaty by jej przyniósł, a nie, od razu.
Ty, tu jest wazon obok.
Ale on tak nie myśli, on wiesz, <laughs> tępy w tych kwestiach. To czekaj, to co ona w końcu powiedziała?
Ja już wiem, jaki jest stopień trudności tego rzutu. Chcę zobaczyć, co ci wypadnie.
Mhm. No, też ciekawy jestem. A jaki rzut, no co?
Na charm.
Charm, tak?
Czyli mówiąc urok słowem prymitywnym i zwykłym.
<laughs> Będzie wesoło. No i coś dokładnie.
To ja patrząc na to, zanim coś się odezwie, podbiegam do niego i chcę mu pomóc.
3. <laughs> Jakbyś miał 5 razy tyle, to ewentualnie moglibyśmy rozmawiać, wiesz? Natomiast siostra Joy odpowiada.
Wbijam się ze śmiechu na podłodze.
Nie mogę mu pomóc? Czekaj, no mówisz 5 razy tyle, tak?
Siostra Joy jest kobietą o niezwykle anielskim sercu i nie chcąc zranić twoich uczuć, odpowiada ci z miłym uśmiechem i profesjonalizmem najlepszej opiekunki Pokemonów na świecie. Centrum Pokémon otwarte jest 24 godziny na dobę, by pomagać wszystkim Pokemonom, które potrzebują pomocy.
A ja tak zawiedziony odwracam się i siadam na podłodze oparty o ten blat. <laughs>
Może podchodzę do krzesła i siadam na nim, bo już nie mogę stać, tak mi się chce śmiać z niego.
Klepie.
Zataczając się Zataczając się lekko takim kaczym chodem, podchodzi do ciebie Chansey i cię klepie po główce. Chansey, Chansey? Chansey, Chansey, Chansey.
Do mnie?
Nie do Murdocka, ty nie potrzebujesz klepania.
Nie, do mnie <laughs>
No to jakbym mogła, to bym zrobiła mu teraz zdjęcie.
Ja poklepię brata po ramieniu, mówię, nie martw się, umówię cię jedną z sprzątaczek. I idę do tej dziewczynki.
Aha, ja tam dalej siedzę zawiedziony.
Ha, rozmawianie o dziewczynach, jakby to były Pokemony, które mogły je złapać. Mówię do Agat.
Dobrze, więc Fred, rozmawiasz z małą dziewczynką.
Tak, przedstawiam się. Cześć, jestem Fred.
No cześć, jesteś trenerem Pokémon?
No pewnie.
A to super, a jakie masz Pokémony?
A różne, a czemu pytasz?
Bo ja też tak zbieram Pokémony. I ja też zbieram. Mhm. I ja mam takiego Pokemona, ale ja go nie chcę.
A jakiego masz Pokemona?
No taki żółty jest. I ja go nie chcę. I on ciągle śpi, tylko w domu kryłyszki kradnie. A ja bym chciała Caterpie. Ale z rodzicami byliśmy i ja próbowałem złapać Caterpie i ona znowu opowiada tą przydługą historię o tym, jak wyjechała na biwak, próbowała złapać Caterpie, ale niestety nie trafiła Pokeballem.
Caterpie. Mhm, mhm.
Pokeball wleciał w krzaki.
A ja się próbuję wciąć słówko, że jako jestem dorosły, to staram się...
Wróciła po niego. Ale czekaj, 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 bo ten Pokeball wleciał w krzaki, no ja tam poszłam sprawdzić, ale okazało się, że niestety no już zajęty.
Mam Caterpie! A, to działało!
Caterpie.
Ale pokaż mi tego swojego Pokemona.
Ja to słyszę?
Słyszysz?
Mała Poké Center.
To ja tak biegnę, wpadam na niego, go popychając i mówię, ale on ma chorego Caterpie.
Ojejku, co mam?
<laughs> Cwana.
<laughs>
On po prostu nie może.
Ale jak chorego? Jesteśmy w centrum medycznym. Pani doktor może zagwarantować, że mój Caterpie jest zdrowy, ale pierw pokaż mi proszę tego swojego.
Ale on jest chory inaczej.
Chory inaczej.
Czy coś insynuujesz? Kuzynko? Nie.
Bo on był chowany w oceanarium.
Dobra, <laughs>
Jezu, kuzynko, czy ty widziałaś kiedyś Caterpie w oceanarium?
Myśli, że jest Magikarpem!
<laughs> O
Dobra, moment.
Chyba jesteś bardzo zmęczona.
Jezus.
Rzucam za
Moment,
Masakra.
stołu i myśli, że jest Magikarpem.
moment.
To Poké Center jest lepszy niż tawerna.
No wiesz,
To ja też zaraz wracam.
Inaczej.
Chory inaczej.
ale mój Caterpie jest zdrowy, no jak? Jak może być chory, no?
Jaka jest reakcja tej dziewczynki?
No, zaczyna podejrzliwie patrzeć, ale z drugiej strony przyznaje rację Fredowi, że no w sumie no to jesteście w Pokecenter. I w sumie można sprawdzić, czy jest chory.
Ja tak patrzę krzywym okiem, mówię, skoro ona jest, tak mówię na głos, żeby każdy słyszał, nie? Skoro ona jest takim fanem Caterpie, to niech sama go oceni.
Na przykład.
No to ja wypuszczam Caterpie i biorę Pokédex i skanuję Pokemona przed sobą.
Czy ta Abra faktycznie jest na zewnątrz?
Tak.
No proszę ją, żeby ją pokazała Pokemona.
Posyłam porozumiewawcze spojrzenie do Amber.
Amber szepcze do Freda na ucho, tak podchodzi do niego i mówi na ucho: nie widzisz, że Agacie bardzo zależy na tej Abrze? Ty się po prostu chcesz pozbyć swojej Caterpie.
Swojego.
Twojego! To jest on!
Twojego Caterpie.
Tak się znasz na Pokemonach i nie potrafisz płci rozpoznać?
Nie potrafię zapamiętać.
Przecież stoi obok ciebie!
Więc Pokédex wyciągasz, tak?
Tak, po prostu wciągam Pokédex.
Pokédex się odzywa. Abra. Psychiczny Pokémon. Śpi 18 godzin dziennie. Jeśli wyczuje niebezpieczeństwo, teleportuje się w bezpieczne miejsce, nie przerywając snu.
No okej, wypuściłem Caterpie i za to mała dziewczynka.
No, pisk, wycie, wiesz. I tak wyciąga ręce, po czym tak pytająco patrzy w twoją stronę, czy może dotknąć?
No, może spróbować, ale on taki troszeczkę nieufny jest.
Rudie, ja do Caterpie. Uciekaj! Teraz! To będzie test na Gila czy na co?
Na command check.
To ja w tym czasie zagaduję do Agaty i pytam się, czy podoba się ta Abra?
No, jest taka idealna.
Taka idealna. A ten worek na śmieci masz ze sobą?
Jest w śmieciach.
No bo może mówi się wymienić z tobą, tylko no zacka.
To ja pójdę po niego.
A ja...
Mirweka. Strata pakietów.
Mirweka przecięło cię. Dobra, to do kogo ostatecznie trafi ta Abra? Czy mógł ustawić, kto będzie kontrolował?
Nie ustawiaj tego jeszcze, bo to zależy. Przejdźmy akcję, jeśli można, teraz na Agatę.
<laughs>
To ja biegnę.
Ja powiedziałam, że jeśli jakby Agat wybiega z Poké Center, to ja mówię do niej: Agat, czekaj, pomogę ci.
No to ja biegnę pod ten śmietnik.
A ja ten, a nie wiem, wyszło mi 8 na command do Caterpie.
Za mało. Caterpie cię nie posłuchał, nie uciekł od nich.
No ja w tym czasie tam tą Abrę oglądam.
Okej.
Próbuję ją dotknąć, tam podejść do niej, w tym czasie coś tam robię.
Śpi. Śpi, kiedy tak próbujesz dotknąć, to tak nagle w błysku światła znika, pojawia się 2 metry dalej, dalej śpiąc.
Skubana wziąłeś? Mardok.
Ja mam tam dalej zamyślone leży. <laughs> Siedzi.
A, idź ty.
Chansey, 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 Chansey. Pat, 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 pat po główce.
Ja tak macham głową. No. <laughs>
<laughs>
Dobrze, przenieśmy akcję. <laughs> Przenieśmy akcję. Przenieśmy akcję do Futu i Mirweki, czyli Agat i Amber.
W worku na śmieci! Szukam go.
Zostaw to mnie, okej?
Okej.
Robię tak samo jak poprzednio, przeglądam śmietniki. O, no, najpierw sprawdzam ten, w którym był wcześniej.
I jest tam. Teraz jak już wiecie, gdzie jest, to znalezienie go nie jest większym problemem.
Kurczę, zastanawiam się, czy zwabienie go na jedzenie ma jakiś sens, bo on w tej chwili jest dla siebie we własnej stołówce. Ale wyciągam bajta i sprawiam, czy na niego zareaguje.
No zareaguje.
To próbuję go wybawić ze śmietnika.
Jest zainteresowany. No to wyczołgiwuje się ze śmietnika. Zauważasz, że ten worek na śmieci ma takie pęknięcia jakby w szwach i wylewają się z nich takie macki jakby gnijących odpadków, kawałków szkła, kamieni, jakichś takich rzeczy i tymi łapkami posuwa się do przodu.
Okej, wstrzymuję oddech i jeszcze raz próbuję go channelować.
No to rzuć na channelowanie. No.
Pomogło wstrzymanie oddechu.
Dlaczego 3d6 plus 9?
Bo jedną szóstkę, jedną kość zamieniam na 6?
Ale to jest channelowanie, nie befriending.
No to odejmij 6.
Pokémon Stand działa tylko w konkretnych warunkach. To raz, a dwa, no ale mimo wszystko nawet bez jednej szóstki dałabyś radę. Więc udaje się. Widzisz, od razu zdajesz sobie sprawę z tego, że masz do czynienia z Trubishem poziomu trzeciego, który zna ataki Struggle, Poison Gas, Pound i Recycle. Jest cichej natury.
Co robi Recycle?
Pokémon Education.
Z której generacji to jest Pokémon?
A nie wiem. Trzeciej?
Najprędzej chyba.
Za mało. <clears throat>
Nie wiem, co robi Recycle.
Nie masz pojęcia, co robi za Recycle. Przy 6 ci nie powiem.
Okej, to teraz mówię do Trabisza. A to jest ona czy on? Czy to jest bezpłciowy Pokémon?
Nawiązujesz z nim komunikację. To jest samica Trubbish. Chcę sprawdzę, czy przypadkiem jest nie bezpłciowy przypadkiem, czy się źle wpisało.
To ja tak siadam przy tym Trabiszu,
Nie, no to jest samica, tak.
wyciągam przynętę i przekazuję pani Trubbish, zwracając się do niej w myślach pani Trubbish,
Nawiązujesz w czasie channelingu, nawiązujesz komunikację bezpośrednią z Pokemonem. W czasie tej komunikacji nie możesz skłamać i oboje zdajecie sobie sprawę z tego, że żadna strona nie może kłamać.
<laughs> to przekazuję pani Trubbish, że jest taki trener, który ma tego więcej i pokazuje na przynętę i ma zawsze przy sobie jedzenie i że bardzo chciałby się z nią zaprzyjaźnić.
Ale kłamiesz.
To nie jest kłamstwo.
W sumie nie kłamie.
W sumie, może tak.
Więc Trubbish w komunikacji z Trubbishem przede wszystkim takie, wiesz, słyszysz takie świerszcze. Cisza, cisza, cisza. Po chwili takie, a mogę zjeść to, co wyciągasz do mnie?
Zostawiam to na ziemi i odchodzę kawałek.
No to Trubbish wychodzi spod tego śmietnika i zjada tą przynętę. Powoli, spokojnie.
Co pani na moją propozycję?
Flegmatycznie niemalże.
Przypomina mi o mojej propozycji. Gdzieś się tam w moich myślach niestety, ponieważ nie mogę kłamać, przemyka to, że jak <laughs> nie pójdzie po dobroci, to zostanie Pokemonem, czy chce, czy nie.
A Trubbish się tak zastanawia, ale po co?
Po co ona ma iść, czy po co ona by chciała, czy po co ja chcę ją złapać?
No generalnie, ale po co?
Mój przyjaciel jest trenerem Pokemonów i może sprawić, że będziesz silniejsza i chciał, żebyś została jego przyjacielem i chodziła z nim razem i on ma zawsze jedzenie przy sobie i umie gotować i dobrze gotuje. Nie będziesz głodna już nigdy więcej.
Dobrze, no to możesz spróbować.
Mogę spróbować.
Chociaż w zasadzie już nie jesteś w stanie nic spróbować, ponieważ formalnie rzecz biorąc ten Pokémon już ma... Może, a nie, tu jest możliwość. Możesz spróbować, on zdajesz sobie sprawę z tego, że ma przyjazne nastawienie w stosunku do was. Możesz spróbować podnieść je o jeszcze jeden stopień rzutem na charyzmę, na charm.
U mnie to jest intuicja w tym wypadku.
Dobrze, no to intuicję możesz zastosować tą zasadę, ponieważ to jest befriending Pokémon. Jeżeli ci się ten rzut powiedzie, to się zgodzi. No po prostu za sam channeling, za to, że nie kłamiesz, nie jestem w stanie ci przyznać takiego bonusu, że Pokémon tam pójdzie. Wow, 20, dobra. No to jest w stanie się zgodzić na to, żeby z tobą pójść.
Super, to rzucam Pokebolem w Trabisza, bo nie mam zamiaru brać jej na rękę.
No okej, więc Trubbish doczołguje się do tego Pokebola, szturcha go macką i znika w błysku światła. Powietrze się robi od razu jakieś takie dużo czystsze.
Hurra! Chodźby, chodźby, chodźby. Ciągnę Amber za rękę i biegnę w stronę Pokecenter.
No, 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 biegniemy.
To ja w
Oho.
tym czasie <laughs> pytam się dziewczynki, jak podoba się Caterpie?
Spoiler.
Caterpie jest taki śliczny.
No to co, chcesz się zamienić?
Tak, chcę się zamienić.
No to zamieniamy się, tak.
Tutaj to działa tak, że ponieważ Pokémony są przypisane do konkretnego właściciela, to jest między innymi powód, dla którego nie jesteś w stanie rzucić Pokebolem w Pokemona, który już ma właściciela.
Mhm.
Więc wymiana nie polega na tym, że wymieniacie się Pokebolami, ponieważ do tych Pokebolów przypisani są konkretni właściciele. Tylko idziecie do siostry Joy. Normalnie to się da zrobić przy pomocy Pokédexów, natomiast no ona nie ma jeszcze Pokédexa swojego. Idzie do siostry Joy, ona wkłada te dwa Pokebole do specjalnej maszyny i oddaje wam z powrotem wasze Pokebole. Natomiast rozpoznaję, że to jest twój Pokeball, no bo to jest ten Pokeball po Caterpie, ten pamiętasz, on był używany, lekko podrapany.
Mhm.
I to jest ten sam Pokeball, ale no już nie ma w nim Caterpie, tak?
Inna zawartość. Okej.
Tak.
<laughs> Dziewczyny już weszły, czy nie?
Dobrze, no i mówię tylko tej młodej, dobrze się nim opiekuj.
Już tam jesteśmy?
Tak, oczywiście, no to jest kawałek drogi tylko.
Wpadam z Pokebolem w ręku. Co ja mam, co ja mam, co wy... A nie, nie, zaraz. Złapałam ten śmietnik. O, i
Nie mów Rabisza, to jest szlachetny Pokémon.
wypuszczam tego Pokebola tuż koło Freda. Tak prosto pod nos.
Wymień się!
Okej, ja czuję pewien smród, tak?
Tak.
Aha, to dobra, to ja się w takim razie otrząsam przez ten smród. I tak się odsuwam od tego Chansey.
Kiwnąłem głową z podziękowaniem i podszedłem do was sprawdzić, co się dzieje.
Gdzie poszedłeś?
Do was sprawdzić, co się dzieje.
Aha. No ja tak kucam do niego i cześć. Tak patrzę na jego reakcję.
A ja do Trabisza, o, to jest ten, który gotuje.
No to Trubbish tak patrzy na ciebie i tak cicho. Trubbish?
Głodna jest, daj jej coś.
Ale po zachowaniu czy coś chcę wywnioskować, czy chcę uciekać, czy jest mi obojętna, czy coś?
To jest ona.
Zdaje się być przyjazna.
Zdaje się być przyjazny.
Przyjazna i zainteresowana. I tak się patrzy takimi wielkimi oczami, wyczekując tak, Trubbish?
No to wyciągam z kieszeni jakiś smakołyk. I na ręku wyciągam i podaję.
Widzisz, jak w czymś, co de facto wygląda jak worek śmieci, otwierają się usta, które wyglądają jak zwykłe rozdarcie worka, ale w tych ustach znajdują się wielkie, ostre, trójkątne brzytwy zęby, wyglądające jak odłamki porcelany i szkła.
<laughs>
Widząc to, odkładam jedzenie na ziemię i cofam rękę.
I to jedzenie zostaje pochłonięte w 3 sekundy. Trubbish wydaje się być zadowolona, uśmiecha się.
Zobacz, jaka szybka!
Wydaje się zadowolona. No dobra, tak bardzo chcesz tą Abrę, to się zamieńmy.
Niemalże widzisz, jak merda mi ogonek, którego nie mam.
<laughs>
Jezus, tak sobie wyobrażam, właśnie próbuję. Gdzie to ogonek u ciebie?
Zapytać, gdzie ten ogonek.
Wolę nie wiedzieć, wiesz? Dobrze, mam osobny pokój.
To ja chowam panią Trabisz z powrotem do Pokebola i do Freda.
Mhm.
To wyciągnij Pokedexa.
No, wyciągam.
I przykładam.
A to w ogóle zakręcone, bo ja się wymieniam z Lambert, tak?
Tak.
No a Lambert się potem Zagat musi jeszcze.
Amber daje mi.
No, wyciągnąłem
No.
Normalnie te Pokemony
Pokédexa.
No i
I co?
to się chyba pogubią zaraz.
No mam go i macham nim.
przykładam Pokebola do jego Pokedexa.
No i chwilę tam Pokédex pracuje i nagle Pokeball zmienił właściciela.
Wisisz mi Pokebola. Wyciągam rękę w jego stronę.
No to ja... Ale ty jak Pokebola, to nie chcesz tego? Abry?
Agata chce Abrę. Ja złapałam.
Mhm. No dobra, no to daję jej pusty Pokeball.
No okej, odpisz sobie.
Dziękuję.
Już odpisuję.
Ja ją złapałam i nawet nie musiałam z nią walczyć.
No to starałem się powtórzyć to samo z Agat.
No przykładasz do jej Pokédexu swojego Pokebola. Na swoim Pokédexie pojawia się zapytanie, czy zapoczątkować wymianę. Ekran dotykowy, klikasz yes, yes, yes. Tak, chcę update'y z Microsoftu, tak, Windows jest fajny, yes, yes, yes. W końcu udaje się przeprowadzić całą operację.
Dziękuję! I cię przytulam.
No już, już starczy. Jesteśmy kuzynostwem.
Fajny z ciebie gość.
A ja przytulam siostrę. <laughs> Bo wiem, że się cieszy.
To ja też przytulam siostrę i oddaję jej Pokebola.
Nagle z Pokebola wyskakuje Rita i też się przytula.
<laughs> Rita może dołączyć do hugu.
I wszyscy się przytulają.
Dobrze, to ja odchodzę, idę do brata, bo tu tak już jest.
Murdock, chodź do nas.
Ja tak patrzę skołowany, coś tu śmierdzi.
O, to mam jednego pokebola więcej z tego wszystkiego.
<laughs>
Nie patrz na mnie.
No tak czy inaczej oddaję Amber Pokebola za złapanie Rabisza.
Okej, odpisz sobie.
Ej, to nasza na plusie wyszła.
No ba!
Kubana.
Przepisz sobie, Amber, jak coś.
Napisałam.
Okej, to ja tak jeszcze proforma go wypuszczam i go tamtym Pokédexem. Dowiaduję się o nim jak najwięcej, tak?
O Trabiszu, tak?
Tak, tak.
Abra jest taka śliczna. Jak ją Channeluję Abrę.
No.
To jest męska czy żeńska Abra?
Za moment, okej? Za moment. Najpierw chcę rozstrzygnąć to, co zrobił Fred. To jest generacja piąta swoją drogą.
Tak, tak, sprawdziłem. A jeszcze tak pytanie, gdzie się zaznacza, które skanowaliśmy już Pokemony?
Co? Nie zaznacza...
Czy gdzieś?
Nie, bo tak jak mówiłem, nie zaznacza się, które skanowaliście, tylko które złapaliście.
Mhm. Czy muszę pamiętać po prostu, o których mam już wiedzę, tak?
Tak, znaczy nie musisz pamiętać, bo zawsze możesz wyciągnąć Pokédexa, natomiast Trubbish jest, mi się wydaje, dziwnym wypadkiem, ponieważ dwie osoby za niego zgarną expy. Bo ty go dostałeś w wymianie, więc no, liczy się dla ciebie, no ale Amber...
Mhm.
Tfu, tak, Amber go złapała, więc ona dostanie expy za złapanie też, de facto, z Pokédexa.
Mhm. A za Abrę?
Za Abrę, no ty i Futu dostaniecie expy.
Okej.
Że mnie też byś powinien tak, żeby tak się powymieniać.
No ja się Irokezowi zamienię z tobą. Swoją drogą można by je potrenować.
Dobra, Trubbish.
Aha.
Pokémon worek na śmieci. Wdychanie wyziewów, którymi beka, spowoduje, że będziesz spał przez tydzień. Preferują niezbyt czyste miejsca.
A słysząc to, to mówię do Freda.
To chyba Mardok o twoim pokoju mowa.
No ja chciałem powiedzieć tobie, że to bardziej twoje kieszenie tak wyglądają.
Jak moje kieszenie? W mojej kieszeni jest jedzonko. To wszystko sterylnie.
Mama mówiła co innego.
Sugeruję, że moje jedzenie ci nie smakuje?
Się obracam do tyłu. Jakby to nie pytanie było do mnie.
No.
No okej, to go chowam, bo tu tak trochę zalatuje.
Czy w takim razie Fred i Agate dostają doświadczenie za Abrę?
Tak. Gdybyś to lepiej rozegrała, też by dostała.
Aż tak bardzo się o to nie będę kłócić.
<laughs>
To się cieszę, że siostra ma to, co chciała.
No i dobrze.
Jej.
Dobra, a teraz kolej dla Pokemona dla mnie. Stwierdzam. Chodźmy do parku.
Jest chyba ciemno.
W nocy chcesz po parku chodzić?
Może Pokemony duchy.
Patrzę na Murdocka. Obronisz mnie, prawda? Uśmiecham się.
Ja cię obronię, siostrzyczko.
A jak tam będzie jakaś zboczona trenerka i będzie chciała mnie zgwałcić? A w sumie.
To z chęcią to zobaczę.
9 na karma.
<laughs> I tak śmiech.
W sumie.
Ty głodnemu chleb na myśli.
No czemu nie? W sumie mogę się przejść. Tak po chwili namysłu powiedział.
I tak do parku? Jest tu mistrzu gry gdzieś jakiś park? Coś takiego w tym stylu?
Mój Boże Święty, na pewno jest tak.
Jest. Jest, no jesteście w mieście, więc jest. Natomiast zanim udacie się do parku, ja tylko przeniosę wam do kart Pokemony, które zdobyliście.
Okej. Okej.
Więc Furiuosman, w twoim skoroszycie, w twojej karcie powinien się pojawić karta Trabisza.
Aha, okej, na końcu jest, widzę.
Ona się zawsze dodaje na końcu.
Ja sobie przeniosłem. Copy of Trapish, okej.
Natomiast Futu
Będzie smrodek.
w twojej karcie
Mój chomik się tak nazywał.
pojawiła się Abra. Możecie swoim Pokemonom nadać ksywy. I teraz udajemy się do parku.
To jest kobieta.
Kobita, tak. Jakiś problem?
Nie, spoko. Nawet czytałem, że to nie ma płci, ale spoko. Może mieć.
Rozmnóż ją z Grimerem. Będą piękne dzieci. To jest...
No.